Robert Eggers podąża wymarzoną ścieżką wielu twórców arthouse'u. Na przestrzeni 8 lat i 3 filmów amerykański reżyser przeszedł od artystycznego horroru, jaką była Czarownica, przez natychmiastowy kinofilski klasyk w postaci The Lighthouse, aż do Wikinga, wysokobudżetowego widowiska pełnego akcji i znanych nazwisk. Iście wymarzona ścieżka dla 38-letniego reżysera, który już porównywany jest do Bergmana i Herzoga. Czy słusznie, czy trochę na wyrost, to trudno oceniać. Nie zmienia to jednak faktu, że Eggers podjął się zadania niemożliwego – wtłoczenia swojej autorskiej wizji w świat wielkich mainstreamowych produkcji. Jak mu się to udało? Według samego Eggersa całkiem nieźle, choć w jego słowach często można wyczytać irytację i zmęczenie pracą z dużym studiem filmowym, które dosyć ostro ingerowało w proces montażu Wikinga. Trudno się dziwić, bowiem jego najnowszy film to bardzo ryzykowna inwestycja.
I will avenge you, father! I will save you, mother! I will kill you, Fiona!
I will avenge you, father. I will save you, mother. I will kill you, Fjolnir.
Oto historia Amleta, dziedzica tronu, który jako dziecko musiał uciec z domu po tym, jak jego ojciec, król Aurvandil, został zamordowany przez własnego brata. Amlet zaprzysięga zemsty oraz obiecuje, że wróci kiedyś po swoją matkę i oswobodzi ją z rąk brutalnego Fjölnira. Po latach Amlet, jako znający tylko język przemocy wojownik, przy pomocy czarownicy wreszcie odnajduje swoje szanse na dokonanie upragnionej zemsty. A to wszystko okraszone prawilną nordycką mitologią, skrzętnie markowanymi akcentami i historyczną dokładnością, której próżno szukać nawet w muzeach. Szekspirowski dramat w chłodnych islandzkich krajobrazach nie brzmi jak coś, co przyciągnie szeroką widownię do kin, mimo często obnażanego torsu Aleksandra Skarsgårda i pięknej Ani Taylor-Joy. I rzeczywiście Eggers pozostaje wierny swojej specyficznej estetyce, przynajmniej w pierwszej połowie filmu. Początkowe sekwencje potrafią zachwycić pomysłowością, szczególnie jeśli chodzi o kompozycję kadru, ale Wiking potrafi zaskoczyć zarówno poetyckim językiem, specyficzną grą aktorską i niesamowicie szczegółową scenografią. Porównania do Bergmana i Herzoga są jak najbardziej trafione, choć nie trudno zauważyć, że Eggers garściami czerpie także ze wcześniejszych dokonań kinematografii. Niektóre efekty wizualne przywodzą na myśl nawet tak wczesne osiągnięcia, jak filmy Mélièsa, a i niemiecki ekspresjonizm nie jest reżyserowi obcy, co widać zresztą w The Lighthouse, a jego plany na kolejny film tylko potwierdzają fascynację tym nurtem. Ewidentnie więc początek Wikinga jest popisem erudycji Eggersa, a przy okazji jest to najbardziej spektakularny element całego filmu, pełen magii, mistycyzmu, przemocy i efektownych wizualnych rozwiązań. Sytuacja psuje się paradoksalnie wtedy, gdy film zaczyna solidniej budować fabularne podstawy. Gdy Amlet odnajduje swoje przeznaczenie na islandzkiej farmie, gdzie wreszcie może dokonać zemsty, film zaczyna podążać oklepanymi rozwiązaniami, które ostatecznie doprowadzają do dość absurdalnego punktu kulminacyjnego, który mi osobiście przypominał finał Zemsty Sithów i to nie w tym dobrym sensie.
Największym problemem Wikinga nie jest jednak finałowy pojedynek w ogniu, lecz zagubienie pewnej myśli przewodniej. Umówmy się, Eggers nigdy nie był specem od wielkich idei, a zarówno Czarownica, jak i The Lighthouse są filmami bardziej skupionymi na wrażeniowości, użytym języku, skrupulatności w tworzeniu świata. Hollywoodzkie filmy jednak fabularny kręgosłup muszą mieć, a więc muszą także opowiadać historię. Problem jednak polega na tym, że historia Amleta niespecjalnie potrafi sprostać obietnicom z początku filmu. To, co rozpoczyna się jako ponadczasowa, epicka historia o zemście i jej naturze, ostatecznie zmienia się w dość rozwleczoną łupankę, a zwroty akcji, które następują po drodze, mają dość wątpliwe źródła, a na dodatek nie niuansują w żaden sposób historii, raczej powodują jeszcze większą konsternację. Ostatecznie więc, gdy Amlet wypełnia swój los, warto zadać sobie pytanie, czy na samej przepowiedni nie wystarczyło zakończyć filmu, skoro jego reszta, jak po sznureczku, pędzi w kierunku hollywoodzkiego finału.
You must choose between kindness for your kin or hate for your enemies.
Your strength breaks men's bones. I have the cunning to break their minds.
And night by night, we will carry out my pledge of vengeance.
Trudno jednak nie docenić Wikinga właśnie za tą pieczołowitość w jego realizacji. Green screen nie zastępuje realnych islandzkich krajobrazów, a Aleksander Skarsgård wykonuje tutaj niezwykle fizyczną i trudną rolę, w której udawanie różnej maści zwierząt jest tylko jednym z wyzwań. Wybory estetyczne również są niejakim aktem twórczej odwagi, bowiem Wiking nie wygląda jak typowe historyczne widowisko, skąpane w pięknych kolorach i zuniformizowane pod jak największą publikę. To film wciąż silnie autorski, co widać nie tylko w fabule oraz dialogach, ale także w wyborach estetycznych i szacunek dla Eggersa za to, że otwiera szerszą widownię na kino, które wygląda odrobinę inaczej niż to, co zwykle pokazywane jest na dużych ekranach. Nawet mimo pułapek, które tę samą widownię mają złapać w konformistyczny, wybuchowy, bezsensowny finał.
I cannot escape my fate.
Widzieliście Wikinga? Co myślicie o najnowszym filmie Roberta Eggersa? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Do usłyszenia następnym razem. Na razie.